Hej, hej, witajcie na podsumowaniu projektu zero, czyli jak mi idzie z używaniem moich zapasów pielęgnacyjnych, kosmetycznych, piele-, no, kosmetycznych można powiedzieć, bo w sumie dodałam ostatnio kolorówkę, więc można powiedzieć, że kosmetycznych, natomiast głównie zaczęłam od pielęgnacji, ponieważ jej z uwagi na ilość miniatur, jaką mam, no nagromadziło się dosyć dużo, więc po prostu czas było już sobie z tym jakoś poradzić. I zacznę od rzeczy takich, które zużyłam. Chwaliłam się na Instagramie Wam właśnie, że zużyłam kilka rzeczy, z czego się ogromnie cieszę. Jeżeli mnie nie śledzicie na Instagramie, to zachęcam Was, tutaj Wam zostawiam odnośnik, jak możecie mnie znaleźć, ale też link zawsze znajdziecie w opisie, bo tam generalnie na bieżąco wiadomo, coś się dzieje, więc takich rzeczy się dowiadujecie. Więc zużyłam w końcu, mówiłam w poprzednim denku, że stawiam sobie za cel, że to musi zostać zużyte i zużyłam, bo tego już po prostu trudno było wycisnąć, tam było, wiecie, na, na dnie, więc po prostu rozcięłam opakowanie, wygrzebałam wszystko tutaj ze środka i zużyłam peeling Originsa, nie kupię go więcej. Ogólnie ma jakby tą serię Origins, czyli Ginseng, czyli tą z żeńszeniem, lubię, ona jest fajna, ich krem pod oczy jest bardzo fajny, ich krem nawilżający do twarzy, albo miałam miniaturkę, albo próbkę, ale wiem, że też używałam i też mi się bardzo podobał. Natomiast ten peeling to była jedna wielka porażka. W sensie dla mnie, <laughs> bo wy mi pisałyście, że wy na przykład ten peeling uwielbiacie. Dla mnie po prostu to nie był peeling, to był żel, w którym zatopione były jakieś takie dziwne, oślizgłe granulki, które niestety dla mnie nie peelingowały. Ja powiem Wam ostatnio, zauważyłam taką rzecz, że coraz bardziej odchodzę od intensywnych, mocnych peelingów do twarzy. Zauważyłam, że jednak one coraz rzadziej po nie sięgam i jednak przerzucam się na takie drobniejsze, ewentualnie bardziej enzymatyczne rzeczy. Co jakbyście mi powiedziały kilka lat temu, że tak zrobię, to bym Was wyśmiała, bo <laughs> większość osób mówiła: Ola, enzymatyczne peelingi są lepsze dla skóry. A ja mówiłam, dobra, dobra, ja i tak wolę, wiecie, jak tutaj mi się zdziera wszystko. Natomiast ostatnio zauważyłam, że właśnie zbyt mocne zdzieranie też mi nie służy, więc zaczynam właśnie zmiany, jeśli chodzi o peelingi do mojej skóry. Natomiast ten peeling po prostu był niefajny. To już nawet nie chodzi o to, że on był zbyt delikatny, tylko chodzi o to, że on się tak jakoś maział po tej skórze, jakiś taki był galaretowaty, żelowaty i, i, i po prostu to mi no, nie odpowiadało. To zdecydowanie nie moja bajka. Kolejna rzecz, którą zużyłam w końcu, to są płatki peelingujące z Neogenu. To są płatki, które mają w sobie wyciąg z zielonej herbaty, a przynajmniej mają jakiś generalnie bardzo dziwny zapach. To jest moje trzecie opakowanie tych płatków. Wcześniej miałam płatki z wyciągiem z cytryny oraz płatki z wyciągiem winogron. Pozostałe dwie jakby wersje zapachowe i też jakby składnikowe, które są dostępne i tamte uwielbiałam. Tamte naprawdę były bardzo fajne. Jest to bardzo drogi produkt, on kosztuje ponad stówę, mamy tutaj trzydzieści płatków, więc w teorii jakbyśmy mieli używać tego codziennie, bo takie jest założenie, że to jest taki delikatnie peelingujący właśnie element naszej pielęgnacji, że jest na tyle delikatne, że możemy używać go codziennie, no to sorry, ale stówa co miesiąc to jest ogólnie dosyć drogo. I ja sama z siebie też pewnie bym nie kupiła trzech opakowań tych płatków, natomiast dzięki współpracy z Jolse po prostu mogłam wypróbować każdy zapach, każdy, każdy jakby, no, każdy wariant i wiem, że te akurat odpowiadają mi najmniej. Ich zapach był po prostu dla mnie bardzo trudny do przejścia. Nawet nie umiem Wam go opisać, bo to nie jest zły zapach, to nie jest, nie wiem, jakiś taki, który można by było porównać czy do Cifu, do, do Mastosu, do czegokolwiek. To jest po prostu taki bardzo specyficzny zapach, yy, nie wiem, nie umiem Wam opisać, po prostu mi on kompletnie nie odpowiadał. Natomiast płatki same w sobie bardzo fajne, one były dwustronne, z jednej strony miały taką em, teksturę a la sztruks, bo tam były takie właśnie pionowe paseczki, natomiast z drugiej strony e, to było bardziej miękkie, bardziej przyjemne i ja to stosowałam tak, że najpierw przecierałam właśnie tą taką bardziej zdzierającą stroną, a potem, żeby uspokoić trochę skórę, odwracałam płatek i przecierałam właśnie skórę tą bardziej gładką stroną. Natomiast ja tych płatków nie używam codziennie, to opakowanie w ogóle zużywałam ponad pół roku, bo mamy w ogóle pół roku na zużycie tych płatków, więc oczywiście nie musimy ich używać codziennie. I ja je zużywałam ponad pół roku, bo ten zapach mi totalnie nie odpowiadał, natomiast cieszę się, że je zużyłam. Na razie płatków neogen w swoich zapasach nie mam, mam inne płatki z G dziewięć Skin, takie grejpfrutowe, więc zobaczymy, jak one się będą <laughs> sprawdzać. Jeżeli będą się słabo sprawdzać, to pewnie też trafią do, do projektu Zero, tylko że tam nie mogę niestety znaleźć informacji, jak długo po otwarciu, jakby jak szybko po otwarciu trzeba je zużyć. Na razie są zamknięte, bo póki tych nie zużyłam, to nawet tamtych nie otwierałam, więc to jeszcze zobaczymy, może gdzieś mi się uda w internecie znaleźć taką informację. No i trzeci produkt zużyty, który myślałam, że nie zużyję, bo jak y, y, chyba go wprowadzałam w zeszłym miesiącu właśnie do projektu Zero, to nie spodziewałam się, że jego jest tak mało. Mowa tutaj o maseczce Origins z, z różową glinką. I tak jak Wam powiedziałam, że właśnie nie, nie, nie wiem, ile jej tam w środku tej maseczki jest i nie byłam w stanie za bardzo jej odhaczać. I okazało się, że w zasadzie po dwóch zużyciach już nie byłam w stanie nic wycisnąć z tubki. No i w zasadzie ją po prostu... O Jezu, się teraz zakleiło. Po prostu ją, widzicie, rozcięłam i wydłubałam do cna, więc e, cała różowa glinka została zużyta. Oj, się trochę uświniłam. E, cała ta, znaczy cała, no wiecie, to jest malutka maseczka z Origins, została zużyta, tak więc jestem przeszczęśliwa, bo schodzę z tych zapasów maseczek. Dzisiaj w ogóle rano przyglądając, co bym chciała dorzucić tutaj do, do tego projektu, wyciągnęłam kilka masek, które są zamknięte i których wiem, że po prostu nie użyję w najbliższym czasie i one pójdą na wyprzedaż kosmetyczną, którą mam zamiar zrobić w maju, ale będę Was jeszcze o tym informować, zarówno gdzieś w jakimś filmie na YouTubie, jak i na pewno na Instagramie, tak więc gdzieś po prostu mnie śledźcie i ja zazwyczaj robię tak, że ja sobie przygotowuję posty i na przykład mówię, ok, w piątek o osiemnastej pojawią się posty, więc wtedy jakby każdy ma równe szanse, że może sobie wejść, sprawdzić i ja też siedzę, wiecie, to też chodzi o to, że ja siedzę wtedy przed kompem i mogę na, na bieżąco Wam odpisywać, odpowiadać na Wasze pytania i tak dalej, bo, ta, bo nie ma sensu jakby wrzucać tego, kiedy potem po prostu mogę nie móc ogarnąć wszystkiego, jeśli wiecie, o co mi chodzi. I tam będą też rzeczy pielęgnacyjne, jak i właśnie też kosmetyczne, bo mam kilka kosmetyków kolorowych, które też będę chciała puścić dalej w świat. Dobra. Przechodzimy teraz, ale to tak jak mówię, będę Was informować. Dalej rzeczy, które ciągle zużywam od samego początku projektu ze mną jest esencja z Mamonde z płatkami z gorzkiej pomarańczy. Możecie zobaczyć, tyle jej jeszcze zostało. Nie sądzę, żebym zużyła do następnego, dlatego że tak jak Wam wspominałam i mówię za każdym razem, ja esencję używam dwa trzy razy w tygodniu e, i to są naprawdę też niewielkie ilości, zwłaszcza jeżeli używamy maseczek, to tak naprawdę esencja nam już nie jest potrzebna. A że moja pielęgnacja w tej chwili jest bardzo minimalistyczna, naprawdę, to już nie jest tak, że ja tutaj, wiecie, nakładam sobie ma esencję, serum, maseczkę, krem, nie, moja skóra y, po prostu zaczęła źle na to reagować, została, nie wiem, przestymulowana tymi wszystkimi aktywnymi składnikami i moja pielęgnacja w tej chwili jest bardzo, bardzo minimalna, więc y, może też dlatego właśnie tyle rzeczy zaczęło mi zalegać. Więc e, po prostu no nie wiem, czy akurat zużyję ją. Zresztą nie wiem, czy to zobaczycie, ale tu przy tej rurce jest właśnie cały czas taki duży płatek, który non-stop mi zatyka tą rurkę. I wspominałam o tym, jakoś sobie radzę i jeszcze tego nie musiałam odkręcać i cały czas radzę sobie pompką, ale kto wie, czy właśnie nie będę musiała po prostu tego przelewać. O, widzicie, bo wszystko spadło na dół, a to dziadostwo zostało i dalej zatyka mi tą rurkę. Tak więc zobaczymy. Kolejna rzecz, której nie zużyłam, ale którą przerzuciłam do e, pod prysznic, e, żeby nie używać tego do twarzy, to jest peeling cukrowy ze Skinfooda z truskawką. Jak widzicie, prawie go już zużyłam, ale stwierdziłam, że na siłę go nie będę zużywać. Po prostu mi tyle zostało, więc na pewno do następnego razu po prostu zejdzie. Bardzo fajny jest to peeling, e, natomiast jest po prostu zbyt intensywny dla mojej skóry twarzy. Tak jak Wam powiedziałam na początku, że właśnie zaczynam podróż, jeśli chodzi o zmianę właśnie tych peelingów i o, o to, co, jak używam, jak, um, jak zdzieram martwy naskórek z mojej skóry. Niekoniecznie to właśnie będą peelingi. Jeszcze mam trochę takich peelingów zdzierających, jak mój ulubiony absolutnie L'Oreal peeling rozświetlający cukrowy. Po prostu ubóstwiam ten peeling i zapach jest fajny. Ale znaczy on jeszcze, jeszcze nie odczuwam, żeby on był za mocny dla mnie. Łagodniejszy ten z kawą e, też jest, e, te, też uważam, że jest fajny w tej chwili, chociaż na początku mówiłam chyba, że jest zbyt łagodny. Więc to są takie dosyć fajne peelingi. Natomiast właśnie już ten był po prostu zdecydowanie za mocny i podejrzewam, że gdybym w tej chwili miała w swoich zapasach ten peeling, od którego się to wszystko zaczęło, czyli ten właśnie taki w brązowym opakowaniu, to pewnie uznałabym, że on jest dla mnie za mocny w tej chwili. Tak więc ten jest pod prysznicem i pewnie do następnego razu go zużyjemy.
No i a propos kawy, czyli ta maseczka, którą um, w, wrzuciłam do projektu w zeszłym, e, w zeszłym miesiącu. Maseczka the SAEM Natural, Natural Daily Original Coffee Mask. O matko. Jest to maseczka, o której Wam wspominałam, mówiłam, że e, nic nie robi, nie jest zbyt fajna i tak generalnie nie za bardzo ją lubię używać. Mniej więcej zużycie jest takie, więc jakiś tam jest. Używam jej ze trzy razy <laughs> może w ciągu tego miesiąca i tak jak myślałam, z reguły używam jej rano jako takie pobudzenie, że ten zapach kawy tak pobudza. Ja jestem osobą, która generalnie może się napić kawy i spać, więc to nie jest tak, że ja tutaj potrzebuję kofeiny rano, żeby się obudzić. Więc ja rano akurat zdecydowanie bardziej preferuję herbatę, żeby rozgrzać sobie gardło niż kawę. Ale z kolei taka maseczka kawowa, jak sobie na przykład nałożę płatki pod oczy i nałożę sobie tą maseczkę, to to jest taki fajny rytuał. Nie zawsze mi się rano chce, bo czasami po prostu się zwlekam z łóżka i totalnie nie mam ochoty w ogóle na jakąkolwiek pielęgnację. Więc to nie jest tak, że ja tutaj, wiecie, jak skowronek sobie skaczę z maską i pielęgnacją poranną, ale parę razy się zdarzyło, tak więc um, nie, nie przypuszczam, żeby mi się to um, zużyło do następnego razu. Podejrzewam, że to jeszcze ze mną troszeczkę um, pobędzie. Natomiast zużywam, po prostu sumiennie zużywam. Kolejny produkt, który niechybnie wrzuciłam do projektu Zero i potem żałowałam, ale już jest dobrze, dlatego że mam inne zamienniki, znaczy zamienniki, następców tego produktu, które są fajne. Mówię, mówię tutaj o Clinique Take the Day Off, czyli olejku do demakijażu. Możecie zobaczyć, ile było poprzednio, ile jest tym razem. Podejrzewam, że do następnego razu go zużyję, bo to jest po prostu produkt do demakijażu, więc jak się maluję, to go zużywam, tak to jakby jest jasne. I poprzednio wspominałam, że właśnie nie zbyt chętnie, bo ten następny olejek, który miałam z Jolse, jest kiepski i w ogóle go nie lubię. No i faktycznie tak nadal jest, tylko że mm, kupiłam sobie po prostu nowy olejek i nowy balsam i <laughs> mam po prostu nowe produkty, które bardzo lubię, które... Jeden balsam to sobie w ogóle odkupiłam, to jest ten Farmasi The Green Clean Balm, po prostu kupiłam dużą pojemność. A też kupiłam olejek, więc użyłam parę razy nowego olejku, bardzo mi się podoba, zapach jest fajny, więc no jakby nie żałuję już teraz tego, żeby to zużywać, bo mam dobrych, fajnych następców do, do demakijażu, których notabene czasami używam pomiędzy, pomiędzy tym, tak więc spokojnie to sobie będę zużywać. No i kolejne rzeczy, czyli dwie rzeczy do makijażu, które wprowadziłam do projektu Zero. Natomiast które pewnie z nami jeszcze trochę będą, czyli mowa tutaj o rozświetlaczu Becca w kolorze Vanilla Quartz. Możecie zobaczyć, że niestety, ale w zasadzie jeśli chodzi o zużycie, no to, to niewiele na razie widać. Jeszcze niewiele na razie widać, jakiś tam większy wgłębień na razie nie zauważyłam, nie widzę żadnego przebłysku denka. No i też niestety to samo, wybaczcie, to jest brudne, ale w takiej formie mam, nie mam jak tego przełożyć.
czyli bronzer Nabla Gotham. Wydaje mi się, że za pierwszym razem, jak było to pierwsze zdjęcie, to było widać jeszcze napis Nabla. Tak mi się wydaje, że tak delikatnie, czy tak ledwo, ledwo, ale było widać. Natomiast w tej chwili już jakby nikt nie wiedział, co to jest, to by nikt nie wiedział, co to jest. Bo generalnie napisu tutaj na tym nie ma. Natomiast jedna głupia rzecz, którą tak zrobiłam i w ogóle zapomniałam, to to, że wywaliłam opakowanie po tym starym Moonstone z rozpędu. Szukałam, słuchajcie, ja nawet przegrzebałam worki na śmieci, autentycznie. No bo my segregujemy śmieci, więc jakby <laughs> nie ma brudnych śmieci w, w tych segregowanych. E, bo chciałam przełożyć sobie e, rozświetlacz rozświetlica z Glam Shopu, bo też go mam właśnie w takiej, w takiej formie, no bo w takiej formie go kupiłam. I pamiętam, że Maxi pokazywała na swoim Instagramie, że ona właśnie do takiego mini opakowania po Becce przełożyła tamten. I kurde, okazało się, że wywaliłam. Więc jak zużyję ten, to przynajmniej jak będę pamiętać, mam nadzieję, że będę pamiętać, to właśnie, to właśnie będę musiała pamiętać, żeby go nie wywalić, ale taka byłam zła, słuchajcie, naprawdę przetrzepałam po prostu wszystko. Moją torbę niestety z produktami do denka następnego, tamtą już wypróżniłam, którą właśnie w marcu chyba była, było to denko i tam właśnie pokazywałam to zużycie i znaczy to puste, puste opakowanie, no i po prostu puch, poszło. No to teraz przejdźmy do produktów, które dorzucam do obecnego projektu. Dorzucam cztery produkty, co prawda trzy zużyłam, cztery dorzucam, ale i tak za chwilkę, wiecie, będzie cały czas rotacja, więc nie, nie musi być jeden do jednego, a nawet dobrze, że dorzucam cztery. I zacznę od takiego maleństwa, które jest upiornie drogie. Jest to Tata Harper Resurfacing Mask. Mam ją prawdopodobnie z jakiegoś albo Sephora Boxa, wiecie, z, z U S A, albo była w jakimś zestawie, albo gdzieś tam na bank jej nie kupiłam. Jest to horrendalnie drogi produkt, który nie wiem, co ma robić. Użyłam jej dwa razy i tak leżała. I ona chyba z tego, co pamiętam, nie ma zbyt długiego terminu ważności, więc po prostu wrzucam ją teraz. Może ja sobie wygooglam, co ona ma robić, bo ja myślałam, że to jest po prostu taka maska, która jakby da takie fajne, wiecie, uczucie nawilżenia na skórze, ale tak jak z tego, co pamiętam, to ja nie miałam żadnego wrażenia po niej. I zresztą nawet kiedyś miałam w ogóle serum Tata Harper i też nie miałam żadnego takiego efektu. W sensie używałam po pierwsze, no chyba Tata Harper, z tego co wiem, to jest taka naturalne składniki ma, albo generalnie coś w ten deseń. No i zapach jednak tego serum na przykład mi kompletnie nie przypadł do gustu, ale właśnie w ogóle też nie widziałam żadnego uczucia. Moja skóra potem była taka tępa, nieprzyjemna, naprawdę nie bardzo widzę szału nad tymi produktami. Dlatego wrzucam, żeby zużyć i zapomnieć. Wrzucam też drugą maskę, to jest Glamglow czarna i ona ma pojemność jeszcze trzydziestu czterech chyba gramów, tak, trzydziestu czterech gramów. Potem oni zmienili i już jakby standardową pojemnością jest pięćdziesięciogramowa maseczka i okazało się, że ja te maski mam dwie, czyli mam właśnie trzydzieści cztery gramy i mam pięćdziesiąt gramów. Ta niestety prawdopodobnie dostała jakiegoś strzała w transporcie, dlatego że jest cała tutaj uświniona, chociaż ym, nie, wy, nie przypominam sobie, żebym jej używała, bo raczej ostatnio jak zużywałam, to była to maseczka w tubce.
Ale generalnie widać, że jest usyfiona i po prostu otwarta, więc postanowiłam, że tą sobie biorę na zużywanie. Natomiast tamtą pięćdziesiąt gramów, ponieważ ona jest nieotwarta, to jest nieodklejone, tam jest wszystko czyste i wszystko jest zalakowane, tamta trafi po prostu na właśnie wyprzedaż, która, tak jak mówię, będzie, <laughs> będzie kiedy będzie, ale dam Wam znać. Więc to sobie będę używać. W ogóle ta biała maska to jest jedna z moich ulubionych masek, jeśli chodzi o Glamglow. One wiem, że są bardzo drogie i bardzo dużo osób mówi, że są przereklamowane i częściowo mogę się z tym zgodzić, nie wszystkie ich produkty mi pasują, chociaż ogólnie tą markę lubię i lubię próbować ich nowe rzeczy i nie każda nowa rzecz mi podpasuje. Natomiast ta biała seria, czyli ta maska i też jest taka, wiecie, ta pianka do mycia twarzy, bardzo lubię te produkty. Po tej masce ja widzę efekt, to jest naprawdę rewelacyjna maska, tylko też, że właśnie jest w kit droga, więc no, na wyprzedaży będziecie miała okazję po prostu ją zgarnąć w dobrej cenie. Jeszcze jedna rzecz to jest Huxley Secret of Sahara Oil Essence. Niby esencja, chociaż powiem Wam, że ja to traktuję bardziej jako serum, więc pewnie będę gdzieś tam sobie to stosować jakoś tak wymiennie. Natomiast też już czas zacząć to zużywać. Ja uwielbiam to, to daje naprawdę niesamowity efekt nawilżenia. Więc teraz, kiedy ja właśnie czasami miewam takie dni, gdzie właśnie mówię, kurde, gdzie to moje nawilżenie znika? Chociaż nie w tej chwili, bo, bo używam cały czas Caudalie tego Vinosource i <laughs> naprawdę jestem zadowolona. Ale mimo wszystko właśnie na wieczór, kiedy będę chciała taką większą dawkę, ewentualnie na przykład właśnie po masce oczyszczającej, to to będzie naprawdę bardzo fajne. Mam mniej więcej zużytą trochę więcej niż połowę, on się tutaj tak przelewa, ale trochę więcej niż połowę mam zużyte, więc no zobaczymy, ile będę to zużywać. Natomiast to serum, czy też esencja jest naprawdę genialna. Ja mam w ogóle z Huxleya jest jeszcze ten Anti-Gravity Cream, jakiś taki krem mam właśnie z Huxleya. Odkryłam go w czeluściach właśnie moich zapasów, natomiast w ogóle go jeszcze nie otwierałam, bo mam bardzo dużo innych kremów i na razie tamten jest pełnowymiarowy, więc on poczeka sobie. Natomiast to, uch, i maseczka z tej serii to są genialne rzeczy. I ostatni produkt, który postanowiłam dorzucić i już nawet tak, wiecie co, jak dorzucałam ten em, rozświetlacz i bronzer, to już tak sobie myślałam, właśnie jak powiedziałam tam w tamtym filmie, że może coś jeszcze dorzucę i, i, i tam i, i pomyślę jeszcze, to miałam z tyłu głowy, żeby dorzucić ten olejek z Clarinsa. To jest właśnie olejek, który był w takim kalendarzu adwentowym, chociaż nie do końca adwentowym, który Clarins przecenił po prostu po świętach już na koniec grudnia i ja tam właśnie kupiłam ten, ten cały zestaw. I ja go, powiem Wam, ogólnie lubię. On stoi u mnie na stoliku przy komputerze, jak na przykład pracuję i mam suche usta, to faktycznie sobie tym czasami przejadę. I pomyślałam sobie, że żeby właśnie zużyć to, bo tu mamy osiemnaście miesięcy na zużycie, co prawda ja mam na razie otwarte to cztery miesiące, mniej więcej, nie, otworzyłam to w grudniu, czyli mamy pięć miesięcy, no to spokojnie, tak jakby do, przez osiemnaście miesięcy bym zużyła, ale mimo wszystko po prostu chcę Jakby chcę dorzucać kolejne kosmetyki, może właśnie powoli zanurzać nóżki w tej kolorówce, chociaż kolorówka się zużywa bardzo wolno i nie wiem, czy będę, będę w to szła i to już tłumaczyłam Wam wielokrotnie, czemu nie podkłady, pudry, kredki i takie rzeczy. No ale to jest jakby taka właśnie, taki łącznik pomiędzy pielęgnacją a kolorówką, więc wrzucam to do denka, jest w tej chwili takie zużycie, czyli powiedzmy, że połowę, tylko że tak naprawdę jak się teraz wyjmie ten aplikator, uch, jest cały tak zaklejony, no to w tym momencie, jak Wam to teraz pokazać? O, może w ten sposób. No to to zużycie jest w tym momencie o wiele, o wiele mniejsze, tak więc będziemy zużywać i zobaczymy, ile czasu mi to zejdzie. Podejrzewam, że no z kilka miesięcy pewnie jeszcze tak, skoro po pięciu miesiącach mam połowę, no to myślę, że jeszcze tak te z pięć miesięcy pewnie będę zużywać. Wspominałam wielokrotnie właśnie, dlaczego nie ma zbyt wiele kolorówki, dlatego że właśnie ja cały czas na bieżąco testuję, a z kolei pudry tak czy siak zużywam, więc trochę nie ma sensu, bo też nie chcę się zmuszać do używania jednego produktu cały czas. Natomiast w przypadku akurat bronzera, rozświetlacza, to to są takie dosyć uniwersalne produkty, więc one pasują do wszystkiego, nawet dzisiaj na sobie mam te rzeczy. Oczywiście Wszyscy, cały makijaż mój, czyli jaką mam pomadkę, co mam na oczach i generalnie co tutaj się zadziało na twarzy, macie podlinkowane na dole, macie wszystko wypisane, jak również wszystkie produkty, które zużywam. Czy zużyłam, czy zużywam, cały czas macie je wypisane na dole. Macie również też link do kanału Aldony Anny, od której w ogóle wzięłam cały koncept tego projektu. Ja wspominam o tym filmie, natomiast czasami mogą być nowe osoby, więc też jakby ch- chcę dać kredyt, tak też, to jest dziwne, tak? Give credit, jakby no nie ma fajnego polskiego odpowiednika właśnie tego słowa, natomiast chodzi mi o to, że na samym początku, jak w ogóle planowałam sobie ten projekt Zero, to planowałam go zrobić tak jak dziewczyny z kanału Beauty News z Australii. Natomiast one robią całą twarz, od pielęgnacji poprzez wszystkie produkty do makijażu, produkty do włosów, balsamy do ciała, do paznokci, wszystko po prostu. I one udostępniają tam takiego Excelka, który jest po prostu ogromny. Jak ja to zobaczyłam, to się zgarbiłam, po prostu mówię, Boże święty, <laughs> mówię, przecież ja tego w ogóle nie ogarnę. Ale wy mi przyszłyście z pomocą, jak wspomniałam o tym, że chciałabym, ale trochę się boję, że właśnie, żebym weszła na kanał Aldony i zobaczyła, jak ona to robi. I o wiele bardziej mi się to spodobało, bo to było po prostu tak, że spokojnie jakby wiedziałam, w jaki sposób to dopasować do siebie, bo oczywiście dziewczyny z Beauty News mówią, nie musisz robić tego tak jak my, my to robimy od trzech lat, my tu już prawie, wiecie, pro jesteśmy e, i, i jakby dla nich jest to proste, natomiast właśnie chodzi o to, żeby zrobić ten projekt pod siebie i tak jak nam pasuje, żeby właśnie się nie męczyć, bo to wtedy nie ma sensu i po prostu to nie idzie. Więc e, weszłam na kanał Aldony i zobaczyłam sobie właśnie, jak to wygląda i, i ten sposób mi się trochę bardziej spodobał, że właśnie to było takie Takie właśnie niewymuszone, takich kilka produktów, nie od razu cała <laughs> łazienka po prostu wszystkiego, tak więc zostawiam Wam linka właśnie, żebyście mogły zobaczyć jej kanał i zobaczyć, jak jej idzie. No dobra, więc to tyle, jeśli chodzi o aktualizację projektu zero. Jeśli lubicie ten projekt, jeśli lubicie śledzić ze mną właśnie moje zużywanie, jak mi idzie, czy się frustruję, czy się nie frustruję, to zostawcie kciuka do góry. Jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie też zasubskrybować. Jak dobijemy do dwunastu tysięcy, to będzie rozdanie na kanale. Ja takie rozdania robię co tysiąc, na jedenaście też było, teraz jest około jedenaście i pół, zbliżamy się do jedenastu, do jedenastu sześćset, więc jak wybiję dwanaście, to czeka Was fajne rozdanie. Ja już mam pudełeczko przygotowane z rzeczami, które dla Was zbieram i tak sobie myślę, o, to jest fajne, więc to można by było na przykład do takiego pudełeczka włożyć. Tak więc yy, tak, jeżeli macie ochotę, to zasubskrybujcie. A tymczasem dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie. Czekam na Wasze komentarze, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa. Hej, hej, witajcie na podsumowaniu projektu zero, czyli jak mi idzie moje, moje, moje zużywanie. Jesus. Hej, hej, witajcie po... Hej, hej, witajcie na kolejnym podsumowaniu mojego projektu. Mojego projektu zero. Nie, tak różowa szminka na zębach. I ja pewnie sama z siebie nie kupiłabym trzech opakowań tych płatków, natomiast i, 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 e, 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 Tata Harper Resurfacing Mask e, i to chyba było tyle. No to teraz przejdźmy do produktów, które dorzucam do obecnego projektu. <clears throat> Wow. <clears throat> Zostawcie też kciuka do góry, jeżeli nie lubicie. <laughs> What?